Gonimy. Czajki. Jedna czajka już ładnie chodzi, ale druga coś słabo, trzeba rozganiać. Wszystko się rozwala. Żałobniczka se siada, dobra, niech ona siada. Nie ma co ją na siłę.
Tam coś idzie, czajka.
Tam czajka tak nisko. Ale się rozbijają.
O, siądzie? Poczekaj.
Niech siada ona.
O, siadło sam.
No czajka jedna słabo, jedna dobrze, druga słabo.
O, tu chyba jedno, ta. <clears throat> Siadła chyba na dach.
A jedna czajka siada na dach. Jedna czajka na dach. Mówię, trzeba to wszystko porozganiać. Ale jedna chodzi dobrze.
O, idzie tu.
O, i siadła jedna. Rozgania się powoli. A ta druga gdzie jest? Chodzi z gołębiami. Dobra. Ta jedna będzie chodzić. Się wszystko rozgania, wiadomo. Dawaj czajka, trochę rozruszaj skrzydła.
Tak się zastanawiamy z tatą, czy jechać na Garwolin w sobotę.
Dawaj czajka, dawaj. A jakby jaszcząb podszedł, to by ją szybko miał. <laughs> Ale to się rozchodzi, jak już chce chodzić, bardzo dobrze. Już kończate zaczynają iść pary. Jeszcze wyczyści ten gołębnik, bo już mnie normalnie jak patrzę na ten gołębnik, to mnie coś łapie. Musi odmarznąć jeszcze trochę. Będzie dobrze. O, już wiosnę czują, klepią. O, patrzcie. Klepaki. Wiosna idzie.
Ale te to lot psują, o tak. Obniżają.
Dobrze, dobrze, niech sobie klepią.
Co tak mało ich chodzi?
Reszta zamknięte! Zamknięte reszta.
O, czajka.
O, czajka, zobaczymy co zrobi. Ale zobacz, daje, troszkę daje ta czajka, daje.
Fajnie one w locie wyglądają.
Jeszcze chyba kupię tych czajek. Zobaczymy. Ale patrz, wszystko się rozbija. Muszą się nauczyć chodzić razem. Ale klepią, wiosnę poczuły. Ale patrz, czajka daje, no jednak będzie chodzić. Wszystko powoli trzeba rozganiać. Powoli, nie na siłę, żeby się nie rozdziadowały.
To kończa też lepiej daje. <clears throat>
O, idą, idą, klepaki. Dobrze, aby tylko jaszcząb nie był.
Co oni tak klepią dzisiaj? A, czepoś ściąga, patrz. Dobrze, dobrze, niech on ich ściągnie. Te świeże.
Patrz no za nim?
Dobrze. O, czapoczka siadła. Czajka tak samo prawie to.
O, z czajką może być problem.
Dobrze, dobrze. Niech ich ściąga. Dobrze, dobrze. A te niech chodzą górą. To takich trzeba uczyć na razie.
O.
O, coś chyba idzie, bo czajka ta... O, idzie chyba coś. Nie, to ten. Jakiś żuraw, to co to? Zobacz, co robią. Zobacz, co robią teraz. Pa, jak się rozbijają. Myślą, że to jaszcząb. Zobacz, tak poszły.
No i będą straty.
Nic nie będzie. Co ma chodzić, to będzie chodzić.
A to ten samiec słabo chodzi.
No?
Ten samiec słabo chodzi, czajki. Bo ta druga, ta równiejsza czajka, mi się wydaje, że ona lata, a to właśnie to mniej równe, czyli samczyk, byk. Nie chodzi właśnie.
Ale teraz to się wyrwały.
I to coś idzie.
Teraz się wyrwały.
Fajny lot jest!
Pa, jak czajka w górze idzie, zobacz, jak czajka wysoko.
Jest panowie 600 sztuk po 3 złote. <clears throat>
Co, proszę złote?
600 sztuk.
Sprzedaje facet? Po co te 600? Gdzie byś to wsadził, chłop?
Ciekawe jakby to wyglądało.
Ale się porozbijały teraz, zobacz, co się dzieje. I czajki, i wszystko.
No ale te 600 sztuk. Jak to musi ładnie wyglądać. Jak całe niebo.
Patrz, tu, tu, one się muszą zgrać jeszcze. Te świeżaki się muszą zgrać.
<clears throat>
Dobrze, że chociaż górą chodzą, to jest już dobrze.
O, patrz.
O, tutaj kończata. Dobra, dobra, niech ona ściąga. Żeby się nauczyły na budę siadać i tylko tyle.
O co ta czajka chodzi?
Ale chodzi.
Albo ta równa, albo to drugie, nie wiem.
Nie, to ta słabiej co chodzi. O, teraz to poszło.
O tu coś idzie.
Dawaj, czajka, dawaj. Wiosnę czują. Ciepełko się zrobiło. O, czajka zaraz siądzie na dach chyba. A, już nie wytrzymuje. Nie wytrzymuje czajka.
O!
O, o, opa, opa. A gdzie czajka? A siada, patrz.
Nie, dwa czaposze siadły. O! Dwie czajki. Nie.
Czajka siadła.
Czajka siadła.
Siadła, czajka jedna siadła, dobrze. I czaposze też. Bardzo dobrze. A tamte też będą teraz chodzić i chodzić.
W tamtym roku czaposz tak samo robił. Że coś ściągało, on siadał z nimi.
Ach, szybko. A patrz te teraz. Teraz te to już będą chodzić. A jest ta druga czajka z nimi?
No pewnie jest.
Nie, nie ma. Chyba.
A to jednak ten równiejszy z nimi chodzi. To znaczy ten gorszy z nimi chodzi, czyli ten sam jest taki duży.
O, coś idzie chyba jaszcząb. Zobacz co robią, zobacz co robią.
No. Nie, może nie.
A to będzie, jak będzie ciepło, same klepaki.
Teraz może więcej filmów będzie, bo przecież te zdalne dali. I ferie będę miał.
Zimno, mróz, chodź to dalej. Tak teraz trzeba zamknąć, bo ten jaszcząb robi swoje. No,
Ze trzy pary już będą tych kończatych chyba.
czajka szybko do gołębnika pcha się.
No bo się boi.
Dobrze, o to chodzi.
<clears throat>
No tamta czajka ładnie chodzi. Tamta ładnie chodzi.
Ale w ścince może się zgubić.
Ale to wiadomo.
Bo łatwo się oblatała. Znaczy łatwo, coś tam chodziła i przyszła, ale zobaczymy.
O, te to dają. Te to już się rozbujały teraz. Te się rozbujały.
I tak trzeba kupić żołobnego samca. Co jeszcze? Budapesztkę siwą samicę.
Oj, powoli się tylko.
Czaposza samca chyba. No.
Na razie się trzeba rozejrzeć, co jest co. Samice czy samce. Te czajki też. Mówił facet, że samica i samiec. No i zobaczymy. A może dwóch samców. I co to z tego? Dobra, bo tamte to będą chodzić i chodzić. Pozdrawiamy.